Są przygotowani?
Nie. No, można. Michał, można.
Wszyscy gotowi? Jak forma, panowie? Oj, panie, przepraszam najmocniej. Przygotowani? No to super. A ty jesteś chyba najmłodszy. A powiedz, ile lat masz? 3 lata. A jak masz na imię? Karol. Kuba Gajos, najmłodszy uczestnik, 3 latka, proszę Państwa. Ja przeczytam te, kto startuje. Jest to Weronika Brachaczek, Artur Żurek, Konrad Kacperek, Norbert Belica, Paulina Belica oraz Kuba Gajos. Dobra, zbliżcie się tutaj do mety, ustawcie się wszyscy równo.
Tego małego puśćcie do przodu. Tak,
Uwaga! Ostatnia chwila dla terów. Wszyscy gotowi? Nie chcesz dojechać tutaj do linii? 3, 4, start! I jadą, i doping, brawa, dopingujemy ich, tak jest, wystartowali.